Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo Was gorąco witam. Nowy tydzień. Chcemy chwalić Boga. Duchu Święty, przyjdź i karm nas, bądź w nas obecny. Dzisiaj mamy Ewangelię o głosie Bożym. Kto wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Owce postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Mamy głos pasterza i głos obcych. Głos swój i głos obcych. Ten głos swój to głos Boga, pasterza, Pana Jezusa, a głos obcych to jest głos złego ducha. Tak przynajmniej powinno być. Ale czy tak jest? Jaki głos dla mnie jest swój, a jaki jest głos obcy? Na przykład głos pokusy. Gdy jestem o coś kuszony, do czegoś kuszony. To jest głos obcy czy głos swój? Rozpoznaję ten głos, czy idę za nim? Za głosem obcego nie pójdą, a za głosem Chrystusa pójdą. To wcale nie jest takie oczywiste. Zobaczcie na przykład w małżeństwie. Może być tak, że głos małżonka staje się głosem obcym. Jest blokada na ten głos. Nie posłucham tego, co mówi. Jestem zablokowany. Może być dziecko zablokowane na głos swoich rodziców. Rodzice coś mówią, a jest zablokowane, zbuntowane. Ten głos, który jest głosem miłości, staje się głosem obcym. I to jest do nawrócenia, ponieważ za głosem swoim, czy swojego dobrego pasterza pójdą, a za głosem obcego nie pójdą. Może być tak, że głos Chrystusa staje się dla mnie głosem obcym, przez to, że blokuje się na ten głos i za nim nie chcę pójść. Głos miłości małżonka, rodzica, dziecka staje się głosem obcym, bo przez bunt jakiś wewnętrzny nie chcę za nim iść. I to jest moment, kiedy potrzebujemy nawrócenia, potrzebujemy przemiany, żeby coś w nas się wydarzyło, że powiem: Panie, chcę wrócić do Ciebie, chcę wrócić do owczarni, chcę słuchać Twojego głosu i iść za Twoim głosem. Przecież w głębi serca wiem, co jest dobre, bo Bóg nam już nas pouczył, my już do Niego należymy, ale czasem wchodzimy w takie pułapki. Abyśmy szli za głosem dobrego, żebyśmy ten głos rozpoznali, rozpoznawali przez cały dzień. Chcę Wam pobłogosławić i bądźmy temu wierni. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę Wam pięknego dnia. Ja mam dzisiaj urodziny, więc też dziękuję za wszelką modlitwę, którą mogę od Was otrzymać. Dajcie kciuk w górę.
I też dzisiaj jest Matki Bożej Towarzystwa Jezusowego, czyli Matki Bożej Zakonu Jezuitów. Ja na 40 właśnie w ten dzień zrobiłem tak, że oddałem się w niewolę Matce Bożej, to już 7 lat i to był prezent Matki Bożej dla mnie na 40. Za to Bogu jestem wdzięczny. Także za wszelką modlitwę bardzo, bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego i poniżej piosenka maryjna, właśnie o Maryi, która o nas się troszczy, z którą możemy zamieszkać i która jest zawsze ona obok nas.